Ta rura przez nasz kraj przechodzi. Cześć, tutaj Jerzy Ro i metody na przeszkody. W tym odcinku będą gazrury. I co robię z tymi gazrurami, jak trenuję równowagę do Ninja Warrior. Dzień dobry. A to mamy, co mamy tutaj? Rury od gazu. I mamy takie rury od gazu. Taką, taką, taką i tą dużą.
Wow.
Tu jeszcze jedna krótka. I takie dwie rury od gazu. Tu w środku też jest jeszcze jedna. I, i co z tymi rurami od gazu?
A.
No właśnie, trening równowagi do Ninja Warrior. Ja sobie ułożę tutaj jakiś układ, na razie rozgrzewkowy. No i na tym od pewnego czasu trenuję. I generalnie widzę duże postępy, więc w tym filmie będzie właśnie o tym, co robię na rurach od gazu. No tu mamy budki Ninja Warrior. Te, miałem, te budki miałem na Ninja Warrior. Rzeczywiście one, no tam na jednej przeszkodzie mi się, nie, na dwóch przeszkodach mi się przydały, bo na tych pierwszej i na monetach. I rzeczywiście te budki dobrze trzymają i są przyczepne. Przyczepne i elastyczną mają podeszwę. I właśnie na tych rurach tutaj dzisiaj to też będą dobrze działać. Trening równowagi, nie tylko do Ninja Warrior, ale przede wszystkim pod kątem Ninja Warrior. Więc ja tutaj robię, jak to trenowałem dawniej. Paliki do drzew to były u mnie nie od dzisiaj na kanale, ale oprócz chwytów to ten najgrubszy palik pociąłem na takie walce i na tym trenuję równowagę. Można sobie to rozstawić gdzie się chce, w domu, na zewnątrz, jak komu pasuje. No i są trzy wersje treningu równowagi na tych palikach i to będzie pierwsza. To jest wersja podstawowa. Można sobie tutaj wariować, zwiększać, zmniejszać odległości z zatrzymaniem, bez zatrzymania. Pierwsza wersja ćwiczenia na równowagę na stabilnym podłożu i generalnie to bardzo pomaga na zwykłą równoważnię, czy na Runmageddonie, czy na Spartanie, więc to jest takie podstawowe ćwiczenie z tymi krążkami. One mają dziesięć centymetrów średnicy, osiem centymetrów wysokości i w tym układzie mniej więcej co sześćdziesiąt centymetrów jest jeden taki cylinderek. No i można to ustawić, tak jak tutaj na takim boisku są syntetyczną powierzchnią, jednak lepiej jest na równym asfalcie albo betonie, bo one są wtedy stabilniejsze i na początek zdecydowanie tak jest lepiej. No tutaj właśnie one się lekko chwieją i, i jest trudniej, sam nawet spadłem przechodząc raz.
Ale to generalnie podstawowa wersja, teraz druga wersja, zanim przejdziemy na gaz rury. Teraz jest druga wersja. Walce są ułożone w ten sposób, że przód, tył będą się już kręcić. Więc jest pierwsza wersja na niestabilnym podłożu, pierwsza ta łatwiejsza. No i tak samo można zmieniać odległość. Im bliżej, tym łatwiej. W ten sposób się to przechodzi. I to już powolutku zaczyna przygotowywać do takich przeszkód, no, które właśnie są niestabilne. No najczęściej to jest generalnie na Ninja Warrior i różnych zawodach ninja pojawiają się takie przeszkody związane z równowagą. I lecimy. Teraz są troszeczkę dalej. No i tu już lekko, już lekko z prędkością się to przechodzi. No i właśnie ta prędkość pozwala się na tym utrzymać. Czyli tak jak jest w ninja, no te przeszkody na pełnej prędkości i jak coś się zachwieje, to wtedy siłą pędu można rzucić się i szczupakiem na, na koniec zawalczyć i jest. Trzecia wersja, progresja. Trzeci stopień trudności na tych walcach, czyli są ułożone równolegle do kierunku pokonywania. No i tu jest kilka sposobów. Ja preferuję bokiem, ale jednocześnie biodra i barki, żeby były skierowane w przód, żeby nie iść tak. Tylko ciało mieć skierowane, jedna noga jest w rotacji do wewnątrz, druga w zewnętrznej.
No jest.
No i jest, to jest ta trzecia wersja. Ona jest najtrudniejsza z tych trzech, gdzie można sobie na takich cylindrach trenować. Generalnie na tym gumowym podłożu jest jeszcze trochę trudniej.
Jest.
No i jest, i przeskakiwanie rur. Przełamałem się, bo szczerze powiem, bałem się właśnie tego elementu. Pierwszy raz to dzisiaj robiłem, bałem się. No bałem się i zrobiłem i jest. Także kolejny poziom tego treningu mam za sobą. A i teraz będę układać różne jeszcze inne sekwencje. No i pobawię się trochę na tych rurach i pokażę takie ćwiczenia, jakie od pewnego czasu na nich robię, żeby trenować na niestabilnym podłożu. A jak to właśnie jest z tym trenowaniem na niestabilnym podłożu? Generalnie ono w takim treningu funkcjonalnym nie jest zalecane, no bo nie ma czegoś takiego na co dzień. Jednocześnie są przypadki szczególne, kiedy warto, na przykład narciarze czy zawodnicy Ninja Warrior, którzy mają takie przeszkody, no to warto, żeby sobie w ten sposób potrenować. No i właśnie tutaj będzie kilka moich sekwencji i sposobów, jak ja sobie to trenuję. I przechodzimy na gazrury. Niedawno montowali na ulicy, dogadałem się z tą ekipą, która te rury tam montowała, no i mam. To właśnie też chodzi o kreatywność, żeby wymyślić coś, I zrobić coś z czegoś, co jest zastane w danej sytuacji. No i mamy teraz, no i mój trening na gazrurach. To jest tak na razie trochę bliżej. Generalnie właśnie chodzi o to, żeby lekutkim biegiem, a docelowo szybkim, takie rzeczy pokonywać. No bo one na ninja są tak daleko, no że nie da się przejść tego na spokojnie i technicznie, tylko musi być szybko, więc w ten sposób właśnie trenuję sobie. Dużo różnych układów można bardzo, bardzo tutaj kombinować. No i jeszcze sobie te kilka razy przejdę, a potem, potem coś, czego nie robiłem jeszcze nigdy w takiej skali, jak to będzie dzisiaj, więc zobaczymy, jak mi pójdzie. Teraz leżą równolegle do kierunku pokonywania przeszkody i to jest znacznie trudniejsza wersja. Ja tutaj wybrałem taką technikę, że jedna noga jest w rotacji wewnętrznej, druga zewnętrznej. Trochę jakby bokiem, jednocześnie biodra i barki cały czas są prostopadłe do rur i skierowane do przodu, tak że to pozwala uzyskać lepszą stabilizację i tak samo buty z elastyczną podeszwą tutaj bardzo, bardzo pomagają. No i tak to właśnie wygląda. Teraz praca nad tym, żeby to szybciej i płynniej przechodzić. Jest na Ninja podobna przeszkoda Spinning Bridge albo Broken Pipe. Są różne wersje takiej rury, po której trzeba przejść, ona się kręci. Nie jeździ na boki, ale się obraca. No więc to jest pierwsza rzecz, którą ja sobie trenuję do tego, żeby mniej więcej to opanować. Też planuję, żeby zrobić taką rurę, która będzie w miejscu, ale się będzie obracała. No na razie, na razie takie. Kolejne ćwiczenie Balance Tank, czyli też jedna z przeszkód, która się pojawiała, tylko też, że tam szło w dół, tutaj będzie po płaskim. Też od pewnego momentu to ćwiczę. Kompletnie inna stabilizacja, więc też polecam, nigdy nie wiadomo, kiedy się przyda. I to potrafi całkiem nieźle rozgrzać. Jak się zmieniają średnice, to zmienia się też technika. Fajna rzecz. Długa sekwencja, która łączy wszystkie techniki, które pokazywałem wcześniej, wszystkie układy, możliwości. A i zobaczymy, czy przejdę i ile to zajmie.
No jest, jest. Jestem w stanie generalnie w miarę swobodnie taką sekwencję przejść, więc bardzo, bardzo się cieszę, bo duży progres zrobiłem. I generalnie to łyżwiarstwo figurowe, które lata temu trenowałem, no jednak ma znaczenie, bo stabiliz- stabilizacja się wtedy wyrobiła, w ciele to zostaje. No i dzięki temu dużo szybciej jestem w stanie się uczyć tego typu sekwencji na ten moment. Zobaczymy, czy będę w stanie przejść całe boisko i czy baterii starczy na to przejście. Całe boisko zrobione. Mega się cieszę. Także teraz jeszcze powrót do korzeni, czyli stary dobry slackline. Trening na gazrurach uważam za zrealizowany, zakończony. Było bardzo super. No i jeszcze slackline to jest świetna sprawa właśnie na podstawy treningu na niestabilnym podłożu. On jest bardzo specyficzny. Pozwala nauczyć się wielu tych rzeczy, które są niezbędne przy przechodzeniu takich rzeczy jak na przykład te gazrury. Jeżeli chodzi o slackline'a, to na moim kanale jest film, gdzie bardzo dokładnie omawiam podstawy przechodzenia slackline'a i generalnie tipy takie, które pozwolą się znacznie szybciej tego nauczyć. No tak jak we wszelkich tego typu przeszkodach potrzebna jest niezła stabilizacja, także planki, deski, wszystkie te różne rzeczy warto ćwiczyć. Też stabilizację antyrotacyjną, będzie o tym niedługo więcej też na kanale. Slackline jest na Spartanie, także bardzo polecam trenować, bo satysfakcja z przejścia to jest bardzo, bardzo fajna sprawa. Generalnie na początku świetnie się jest uczyć tego na bosaka i w tym filmie link będzie w opisie, właśnie też to tam polecam i wszystkie inne typy, które polecam na slackline'a. A jakiego slackline'a kupić? No nie takiego slackline'a, który się nazywa slackline, tylko pas transportowy z napinaczem jakieś sto dziesięć sto dwadzieścia złotych taniej. I tyle by było z przeszkód równoważniowych. Potrenowałem, generalnie jestem bardzo, bardzo zadowolony z progresu tutaj. Tipy wszystkie, które stosuję, świetnie się przekładają na, na to w praktyce. Jakby ktoś chciał, no to oczywiście zapraszam na kanał i zapraszam na treningi, które od wiosny będą w Parku Lotników i tam będziecie mogli sobie razem ze mną potrenować. Gwarantuję, że jeżeli chodzi o takie przeszkody jak slackline, to jestem w stanie przekazać takie tipy, że dużo, dużo szybciej można się tego nauczyć. Także już teraz zapraszam na metody na przeszkody w realu. Dzięki za oglądanie i do następnego.
Te rury mają jeszcze jedną świetną funkcję. One bardzo dobrze się sprawdzają jako wałki do rolowania. Są twarde, więc może na początek nie, ale jak ktoś już się trochę dłużej roluje, to są kapitalne właśnie do rolowania. Mają różne średnice i można wszystkie mięśnie, pośladki, tutaj też najszersze. Wszystko generalnie można sobie na tych rurach dobrze zrolować, czyli i trening, i regeneracja.